Witam serdecznie, Dariusz Sęk.
Witam serdecznie.
Długa kariera pięściarska i jesteś na gali Clout dzisiaj. Co tu robisz?
Wiesz, no tak naprawdę w sportach walki ja spędziłem już 25 lat mojego życia. W boksie wydaje mi się na tyle, ile miałem możliwości, zrobiłem już chyba wystarczająco, dlatego teraz czas na zmianę dyscypliny i spróbować się w mieszanych sztukach walki. Tutaj delikatny porządek trzeba zrobić.
Porządek z kim?
Porządek z tymi zawodnikami, można powiedzieć z tymi chłopakami, którzy kreują się na jakichś wielkich sportowców już, bo to jednak potrenuje ktoś 12-13 miesięcy i on już jest wielkim wzorem do naśladowania i sportowcem, a to niestety tak to nie wygląda, kurczę. Tutaj trzeba spędzić połowę życia, ćwierć wieku w tym sporcie, żeby móc gdzieś się tam określać w miarę z jakimś dobrym zawodnikiem, dlatego zobaczymy. No ja tutaj przyszedłem zobaczyć, troszeczkę się pobawić i pokazać im, jak wygląda prawdziwy sport walki.
28 zwycięstw pięściarskich za tobą. Które zwycięstwo w twojej karierze było takim najcenniejszym?
Tak naprawdę każda walka z osobna jest dla mnie najcenniejsza, bo wychodzi wtedy moja walka do góry. Z moich wszystkich walk miałem ich prawie 180 w boksie olimpijskim, dlatego też nie liczę tam tych pojedynków. Ja, tak jak każdy zawodnik, uwielbiam wygrywać, nie znoszę porażki, dlatego, bo ja walkarzę, jak każdy gladiator, walczymy tylko i wyłącznie dla chwały i dla zwycięstwa. Dlatego ja się cieszę z każdego pojedynku, który dano mi było stoczyć, który dane mi było wygrać, bo to jest piękna historia, to jest jednak super przygoda, która trwa, jakby nie patrzeć, do dzisiaj.
Są informacje, że wystąpisz w organizacji Clout. Pojawiały się takie informacje gdzieś już wcześniej, że jesteś na celowniku organizacji freak fightowych. Ty negocjowałeś sam, czy po prostu ktoś dla ciebie wystąpił o to, że jest taki pięściarz, może tutaj coś pokazać, może coś tutaj odegrać jakąś rolę i chętnie byśmy go zaangażowali. Jak to wyglądało?
Mam dwóch menadżerów, którzy mi bardzo rzeczywiście pomagają, bo jednak jako sportowiec ja sam nie potrafię z czymś takim tego to wszystko ogarniać, dlatego są ludzie, którzy mi pomagają, z którymi będę tworzył to całe zaplecze rzeczywiście sportu walki. No i razem z nimi postanowiliśmy zrobić coś w tym w świecie freak fightów, jak i w tym MMA i dojść jak najwyżej, można powiedzieć.
To korzystając z okazji zapytam Ciebie o kondycję polskiego boksu olimpijskiego, bo tutaj co rusz mówi się o jakichś talentach, pojawiają się. Teraz mamy kadeta, który jest mistrzem świata, już zaczyna się głaskanie, oby nie zagłaskanie, natomiast tak naprawdę to jest tylko jedna jaskółka, która pojawiła się. Czy ty uważasz, że to idzie w dobrym kierunku i my doczekamy się w końcu tych medali, tych szans, właśnie między innymi dzięki doświadczeniu ludzi, którzy tak jak ty pracują dzisiaj jako zawodnicy i też jako trenerzy?
Tak, ja uważam, że my mamy naprawdę bardzo wiele talentów Jakby nie patrzyli Polacy, to jest bardzo waleczny naród. I rzeczywiście każdy zawodnik, który wchodzi do ringu, zostawia tam praktycznie całe serce. Oczywiście, żeby przyszły jakieś takie większe sukcesy, to potrzeba zaplecza, które no niestety jednak w tym polskim związku, jak i tych wszystkich związkach sportowych nie jest za bardzo takie pokazane, no bo ci zawodnicy powinni mieć odżywki, masażystów, powinni mieć dobrych trenerów i też jakieś takie zaplecze finansowe, żeby nie myśleć o tym, co będzie jutro. Oni bardzo często łączą to z pracą, ze studiami, ze szkołą, ze wszystkimi obowiązkami i do tego jeszcze dodatkowo muszą przeplatać to z treningami. A niestety to jest za ciężki sport, żeby można było sobie to wszystko razem łączyć. Jak będziemy mieli dobre zaplecze, to na pewno będą talenty, które będą zdobywać medale. No i ja bym bardzo tego chciał.
A jeśli chodzi o zawodowy boks, w tej chwili są sukcesy. Nie można powiedzieć, że nie ma, że całkowicie nic się nie dzieje. No mieliśmy kilku zawodników, którzy walczyli o Mistrzostwa Świata, wcześniej zdobywali te Mistrzostwa Świata. W ostatnim czasie nie udało się chociażby Mateuszowi Masternakowi, wcześniej Maciej Sulęcki, który też zawitał do Freak Fightów. Tak naprawdę trzeba postawić na taki model, że albo zawodowstwo, albo amatorstwo, czy raczej da się wyłuskać później z tych sukcesów amatorskich tych najlepszych?
Znaczy myślę, że boks olimpijski z boksem zawodowym powinni się jakoś dogadać, bo oni rzeczywiście ze sobą tak jakby troszeczkę walczyli, bo jak dobry amator, który jest, zaczyna toczyć jakieś super pojedynki, jest jakimś tam fajnym takim produktem, można powiedzieć, na jakiś medal olimpijski, to zaraz przejmuje go grupy boksu zawodowego, bo widzą, że na tym właśnie zawodowstwie będzie mógł zrobić jakieś większe pieniądze, a jak nie będzie w olimpijskim boksie godnych pieniędzy, to każdy zawodnik będzie przechodził do zawodowego boksu, bo tam są pieniądze, no. A każdy, żeby to robić, za coś musi żyć, prawda, musi coś jeść, musi wyżywić rodzinę i to będą uciekać do zawodowego boksu. Jak olimpijski boks się na tyle nie zmieni, że nie będzie tam po prostu pieniędzy takich, które im pozwoli na godne życie.
Czy jeden złoty medal wywróciłby system do góry i pojawiłyby się pieniądze twoim zdaniem na przykład? Chociażby, no już, dobra, srebrny, dajmy na to, albo brązowy.
No myślę, że tak, bo wiele lat rzeczywiście nie było tego medalu, a to jest po prostu jest taka posłucha medalowa, można powiedzieć, w boksie, że to aż smutne, ale dlatego, bo każdy ucieka na zawodowstwo. No i właśnie i to jest taka, jakby nie patrzeć, zatacza się koło po prostu. On nie ma medali olimpijskich, bo nie ma boksu olimpijskiego, jest boks zawodowy i to się wszystko cały czas kręci. No niestety, albo system musi się zmienić, bo wojowników mamy doskonałych, naprawdę chłopaki się bardzo starają, widać, że bardzo ciężko pracują zarówno na treningach, jak i w każdej dziedzinie, można powiedzieć, w sportach walki. No ale system musi się zmienić, a jak to zrobić, ja tego nie wiem.
Ale jesteś elokwentnym pięściarzem, bo widzę, że gdzieś zawsze analizujesz, powiedzmy, czy tak, czy tak, to gdzieś ta elokwencja się przydaje. Przyda się we freak fightach?
No tu wydaje mi się, że rzeczywiście chyba nie, bo to jest jednak taki trochę inny świat i że tutaj jest bardzo tutaj tak dużo brutalności, jakiegoś ubliżania, jakieś coś tak, aczkolwiek lepiej komuś ubliżyć inteligentnie niż tak po prostu prostacko, bo wtedy lepiej to wygląda.
Ale pięściarze też na język nie chorowali. Mówię tutaj chociażby, cofnę się do słynnego Muhammeda Ali, który rozpoczynał te trash talki i gdzieś tam wrzucał swoim rywalom. Wcale to nie odbiegało od tego, co dzisiaj słyszymy.
Oczywiście, że nie. No to jest jednak w sportach walki, jak wiadomo, tu jest pełno testosteronu, tutaj jest bardzo dużo emocji i jednak to za tym idzie. Jak ktoś się zdenerwuje, to tutaj nie przychodzą grzeczni chłopcy. No każdy jeden jest rzeczywiście jakimś swego rodzaju chuliganem, który się potrafi bić, bo jakby był grzecznym chłopcem, to grałby w golfa, no. A tutaj trzeba bić innych ludzi i ich krzywdzić, no.
<laughs> Słyszeliście sami. Darku, w takim razie tak, czekam. Masz jakiegoś wymarzonego, upatrzonego rywala albo freak fightera, którego nie lubisz?
No myślę, że chyba najlepszy pojedynek, który by bardzo chciał, to chyba z Alanem Kwiecińskim. Rzeczywiście coś...
Ale mijacie się na sali, bo w WCA.
Mijamy się na salmę, oczywiście, że się mijamy.
A rozmawiacie?
No nie rozmawiamy, aczkolwiek ale to jest taki przykład, jeden z wielu, można powiedzieć. Ja tak naprawdę mogę walczyć z każdym, zarówno od 30 kilo cięższym, to nie jest dla mnie żaden problem, aczkolwiek on miał jakieś tam podłoże rzeczywiście w sportach walki, jakieś chyba w tajskim boksie czy coś takiego, w kickboxingu właśnie, dlatego widzisz, ja mam podłoże w boksie, on w kickboxingu, dlatego tu mógłby być ładny pojedynek.
W kickboxingu. To w takim razie, Alan, zapraszamy do tańca, jak skoro się już mijacie. I co? Wszystkiego dobrego, Darku. Dzięki.
Dziękuję serdecznie.
Dzięki.